Fair play. Jest to jeden z celów dzisiejszego
Znajdujemy się obecnie na boisku w miejscowości Książnica, oczywiście w gminie Dzierżoniów, gdzie po raz dziewiąty organizujemy taki piknik sportowy, piknik połączony z elementami profilaktyki, w której biorą udział drużyny reprezentujące wszystkie szkoły terenu naszej gminy. Jest to impreza jakby dwutorowa, ponieważ klasy starsze, siódme i ósme, w tym momencie wyruszyły spod sanktuarium w Kiełczynie na ścieżkę edukacyjną. Natomiast tu na boisku odbędzie się taki wielobój lekkoatletyczny, który, jak powiedziałem, jest połączony z elementami profilaktyki. Będziemy mieć tutaj wizytę za momencik przedstawicieli Komendy Powiatowej Policji, który przyjadą do nas z pogadanką. Bardzo się cieszymy, że po 2 latach przerwy spowodowanej pandemią koronawirusa możemy po raz dziewiąty, jak wspomniałem wcześniej, spotkać się w Książnicy i w duchu rywalizacji sportowej pobyć wspólnie razem na świeżym powietrzu, jak widać w pięknych okolicznościach przyrody. A po całych zawodach wszyscy zostaną poczęstowani pyszną grochówką przygotowaną przez Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej Szpica.
Dzisiaj jesteśmy na zaproszenie pana wójta Marka Chmielewskiego, wójta gminy Dzierżoniów, na tej bardzo fajnej imprezie dla dzieci Tajemnice Wzgórz Kiełczyńskich. Jest to cykliczna impreza, no ale wiadomo, dzieciaki jak trochę pobiegają, poruszają się, chcą coś zjeść i dzisiaj będziemy serwować wojskową grochówkę dla naszych milusińskich, dla naszej młodzieży.
Dopytywały się od jakiegoś czasu, czy w tym roku odbędzie się impreza, która ma nazwę Tajemnice Wzgórz Kiełczyńskich. Dziękować Bogu, odbędzie się i mam nadzieję, że wszyscy cało i zdrowo, w dobrych humorach wrócimy do domu.